Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w sobotę, dzisiaj siódmy dzień grudnia. Dziś w kościele czytamy Ewangelię według świętego Mateusza. To jest dziewiąty rozdział, wersety od trzydziestego piątego do dziesiątego rozdziału, do dziesiątego rozdziału, wersety pierwszy, piąty a i sześć i osiem. Wiem, że to jest trudne może do, do, <laughs> do zapamiętania jakoś, bo tych numerków tam jest dużo, ale Artur to na pewno wyświetli, więc będzie jakoś Wam łatwiej. E, dobra, czytam teraz Ewangelię, Słowo Boże, e, które jest dla nas jakąś inspiracją i, i codziennym, codziennym chlebem, można by powiedzieć, z którym my się karmimy. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie, leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani, porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swoich uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali, leczyli wszystkie choroby i wszystkie słabości. Tych, co, tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych. Oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Wiecie, co mnie jakoś tak poruszyło w tej dzisiejszej Ewangelii? To jest słowo wszystkie choroby. Wszystkie. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Pan Jezus potrafi wszystko uzdrowić. Jest w stanie to zrobić. I to słowo wszystko jest kluczowe. Pan Jezus chce dotknąć wszystkiego także w moim życiu. Chce dotknąć wszystkiego takim, jakim jestem. Wszystkich moich problemów, trudności, ale także tych, co jest, co jest piękne i, i, i fajne w życiu. Więc to wszystko dajmy, właśnie wszystko oddajmy Chrystusowi, całe swoje życie. To jest coś, co, co jest ważne. To jest słowo wszystko. Wszystko chcę, żeby należało do Pana Jezusa. To nie znaczy, że Pan Bóg nam odbiera wolność i teraz jesteśmy z tego powodu pokrzywdzeni, bo nie ma nic piękniejszego, jeśli oddajesz swoje życie Panu Jezusowi. I w kontekście oddania życia Panu Jezusowi, Pan Jezus dzisiaj mówi: proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na żniwo swoje. No z racji tego, że jestem też w seminarium duchownym, <clears throat> taka ta działka powołaniowa jest mi też, też szczególnie blisko, bliska. Więc proszę Was też o taką modlitwę w intencji powołanych, którzy są w seminariach, ale tych, którzy rozeznają swoje powołanie, żeby ludzie mieli odwagę, żeby odpowiedzieć Chrystusowi na, te, na to powołanie. Pan Jezus powołuje i to zawsze powoływał i będzie powoływał. Gorzej jest z tym, żeby dobrze to rozeznać w swoim sercu i żeby odpowiedzieć Chrystusowi: tak, idę za Tobą, idę za Tobą, chcę iść za Tobą. Wspierajcie także tych, którzy mm, są na drodze powołania. Dzisiaj tak wiele złego się mówi na temat księży. No, z jednej strony tak, trzeba to wszystko pokazać i w prawdzie stanąć. Tu nie ma żadnej wątpliwości, że to trzeba zrobić i piętnować bardzo złe rzeczy, ale z drugiej strony jakby być też wsparciem dla, dla księży, dla tych, którzy chcą pracować, którzy są z powołania, którzy, e, którzy e, przekazują nam e, naukę Jezusa Chrystusa, Ewangelię i, i też którzy sprawują sakramenty. Trudno sobie jakoś wyobrazić życia bez Eucharystii, bez spowiedzi świętej. Jak bardzo jest ważne. Księża są ludźmi, potrzebują też tego mentalnego wsparcia, bo to jest droga też niełatwa, piękna z jednej strony, ale też niełatwa, tak jak na przykład życie w małżeństwie i tak dalej. Inny rodzaj powołania, ale potrzebujemy waszego wsparcia, szczególnie potrzebujemy wsparcia tych ludzi, którzy rozeznają powołanie, których, których rodzi się powołanie. Ono najczęściej się rodzi właśnie w rodzinie i to jest podstawowe środowisko. No tyle jakoś mojego mądrowania się na ten temat, no ale jakoś tak i zainspirowało mnie to tego ta dzisiejsza Ewangelia. Proście Pana o robotników. To poprośmy o to, pomódlmy się i zawierzmy ten dzień Jezusowi, to wszystko, co jest w nas, <clears throat> czym żyjemy, tych ludzi, których dzisiaj spotkamy, niech ten dzień będzie błogosławiony. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego Bożego Dnia wam życzę. Trzymajcie się i dziękuję, że byliście razem z nami przez ten tydzień. Zapraszam was na następny tydzień. Od poniedziałku zaczynamy już z księdzem Marcinem teraz w tym tygodniu. Eee, więc pięknie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Z Bogiem.